Miałem powiedzieć suchar, lecz pogoda zbyt mokra. Zdecydowanie nie jest to dar, lecz kara okropna. Ten żarcik nie jest suchy, bo mówię go wierszem i nie jest to mój wierszyk pierwszy. Zdecydowanie też nie jest on ostatni, lecz skupmy się na tym filmiku. To on jest tutaj tylko i wyłącznie dodatni. To jest kolejny odcinek serii Jak piję, to, ży- to żyję właśnie. Jest piątek, wieczór, pogoda mokra za oknem, ohydna, co tutaj jest gadać? Ta, tak naprawdę również pozdrawiam Mateusza, którego spotkałem dziś na ulicy. Mam nadzieję, że jak obejrzysz, to będziesz zadowolony z tego porównania. Ale, ale to przez zbieg okoliczności wszystko tak się to ułożyło. Też tego, co mnie poprosił, pozdrawiam. Dobrze, skupmy się na filmie właśnie. Tutaj mamy dwie Coca-Cole. Tą zwykłą z napisem Original Taste oraz Coca-Cola zero cukru, ale coś tu jest dziwnego. Popatrzcie na kolor puszki. Na górze niebieski, w środku różowy, na dole srebrny. Co to może oznaczać? trzy tysiące, edycja limitowana, smak inspirowany przyszłością, współtworzony przez A L, coś w tym stylu, bez kalorii. A no dobrze, dobrze, to zacznijmy od oryginału w takim razie. Jest niezły. Wszyscy wiemy, jak smakuje oryginalna Coca-Cola, co nie? Ale spróbujmy ten. Nowych rzeczy nie można bać się próbować. Uj. O tak, leci. No, widzicie, widzowie? O, nareszcie. No to tak właśnie się to wszystko rozlało nagle. A powiedzieć, dlaczego tak jest? Otóż ja, otóż ja z lodówki nie piję Coca-Coli, szczególnie jesienią. Właściwie jesienią to tym bardziej, bo przede wszystkim jest zimno i ja y, włożyłem to do miski, potem zalałem szczelnika wrzątkiem i tak to się ułożyło, że dlatego tak jest, że to wybuchło. I powiem szczerze, ta Coca-Cola lepiej smakuje. Niewiele, różnica jest mała, ale jednak to jest lepsze, zdecydowanie. Siema!